Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na nieco inny film, ponieważ dzisiaj robimy taki typowy make-up no make-up. Moje pytanie, które zadałam sobie, nim odpaliłam aparat i nim zaczęłam się malować, to to, czy faktycznie taki make-up no make-up jest dla każdego, czy faktycznie u każdego to zda egzamin, czy ma sens zrobienie make-up no make-up na każdym jakby typie urody i faktycznie będzie to wyglądało jakoś lepiej. Czy w ogóle zrobienie make-up no make-up to prosta sprawa? Od razu powiem, dla mnie zdecydowanie nie, bo ja mam za ciężką rękę. Więc czy to ma sens? Czy każdemu to pasuje? Bardzo jestem ciekawa Waszego zdania. Moje usłyszycie za chwilę. Będziemy dzisiaj używać nowości premierowej marki Lynia i nie, i ten film nie jest reklamą, ale tak, ten krem BB do mnie przyszedł od marki Lynia. I jest to, słuchajcie, krem BB nawilżający, on występuje tylko w jednym kolorze, polecany dla jasnej i średniej karnacji. Opakowanie jest bardzo niejutubowe, bo białe. Więc może kartonik Wam pokażę. O, tak to się prezentuje. I jak tylko przyszedł do mnie ten krem BB, to od początku zastanawiałam się, czy on będzie bardziej makijażowy, czy on będzie bardziej pielęgnacyjny. Czy to będzie taki krem BB, no właśnie, którym uzyskamy jakieś krycie, czy to raczej będzie taki produkt, który ma delikatnie wyrównać nam kolory. Zapraszam Was bardzo gorąco do oglądania i do napisania komentarza właśnie, co Wy uważacie a propos tego make-up, no make-up. No to lecimy. Zaczynam oczywiście od pielęgnacji. Pod oczy nałożę ten krem z Alterry, już chyba ostatnio o nim mówiłam. Nie jest najgorszy, jest tani, ale ma taki dosyć upierdliwy zapach. I powiem Wam, że w ogóle kiedy ja decyduję się na make-up, no make-up, a robię to prawie nigdy, bardzo, bardzo rzadko, może jeszcze kiedyś mi się to zdarzało, teraz to są, nie wiem jakie sytuacje, kiedy ostatni raz się w ten sposób malowałam, to wyjątkowo zaczynam od makijażu twarzy. I tak jak pewnie we wstępie powiedziałam, właściwie nie wiem co jeszcze we wstępie powiedziałam, to ja właśnie jestem zdania, że nie każdemu ten make-up, no make-up zrobi jakąś robotę. Są takie typy urody, że faktycznie wystarczy coś nałożyć, lekko wytuszować rzęsy, poprawić brwi i od razu ktoś wygląda dosłownie jak milion dolarów. A są takie typy urody, że ten make-up, no make-up moim zdaniem bardzo niewiele zmienia w wyglądzie. Ja na przykład należę do tych osób, które uważają, że u nich make-up, no make-up bardzo niewiele zmienia w wyglądzie, dlatego ja w ogóle nie mam problemu, żeby chodzić bez makijażu. Nie mam czegoś takiego, że jak wstaję, to muszę się od razu umalować. Jest mi to totalnie zbędne i niepotrzebne do jakiegokolwiek szczęścia. I właśnie uważam, że znaczy wolę się po prostu nie malować, niż robić taki make-up, no make-up. Kiedyś mi się to zdarzało. Pamiętam nawet kiedyś gdzieś jechaliśmy na działkę i mówię, dobra, to może lekko się podmaluję.
Ale to też tylko dlatego, że miałam taki flow i jeszcze jakoś więcej czasu. Aktualnie mi się to po prostu nie zdarza. Oczywiście wynika to z tego, że jeżeli gdzieś, nie wiem, gdzieś idę w gości albo mam gości, no to się umaluję. Ale jeżeli mam po prostu gdzieś wyskoczyć do sklepu i po prostu żyć, to uważam, że makijaż jest mi do szczęścia zupełnie niepotrzebny. Powiemy o tym kremie BB z Lynii. Wiemy, że on ma kolor 1, wiemy, że jest to produkt wegański, produkt o dobrym składzie, to wiemy na pewno. Wiemy również, że ma być on produktem nawilżającym. I jeśli chodzi o informacje od producenta, jak go ewentualnie nakładać albo do czego go używać, stosowanie. Krem do stosowania na dzień, nakładać na oczyszczoną skórę twarzy, szyi i dekoltu. Koniec. I bardzo jestem ciekawa właśnie waszego zdania, jak wy się zapatrujecie na taki prawdziwy make-up no make-up. Zresztą w ogóle dzisiejszy film jest dla mnie paradoksalnie wyzwaniem, bo dużo łatwiej mi zrobić z siebie YouTube'ową lalę, niż właśnie zrobić taki makijaż ultra, ultra, ultra delikatny, bo taki bardziej dzienny to okej, ale taki ultra, ultra, no, to już niekoniecznie. Dobra, opakowanie z pompką wypluwa nam kremik. Kremik się nie wydaje jakoś bardzo, bardzo jasny, ale widać po jego konsystencji, że przypomina on tradycyjny jakby krem do twarzy, że on jest taki jakby napowietrzony. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dzium. No, ciekawy kolor. Sądzę, że on się będzie dopasowywał. Nie ma tutaj żadnych informacji, jak mamy go nakładać, czy mamy go rozsmarowywać, czy tak de facto co mamy z nim robić. I pod palcami to jest, zachowuje się dokładnie jak po prostu krem. Ja go na razie nakładam na pół twarzy, nałożę go sobie też pod oko i zaraz ocenimy, czy jest jakaś różnica, czy jej nie ma. Chciałabym sobie zerknąć. Przypomnę Wam oczywiście, jeżeli tego nie zrobiłam na początku, że mamy cały czas rabat do Lynii, do 23 sierpnia, do sklepu enaturalne, 15% rabatu na pełen asortyment. Dobra, enaturalne. Polecane osobom o jasnej i średniej karnacji. Krem BB ma 25% krycie. Nie pozostawia na twarzy tłustego filmu, za to zapewnia uczucie lekkości. Z łatwością łączy się z kremami SPF i mineralnymi podkładami, dzięki czemu jest idealny na lato, gdy w kosmetykach szukamy nawilżenia i możliwości ochrony przed promieniowaniem UV.
Nasz krem BB zawiera nawilżającą substancję aktywną, a poza nią również kompleks alg, olej z pestek moreli, ekstrakt z pomarańczy, aloes. No i ciekawa jestem, ponieważ internet rządzi się swoimi prawami i magia aparatu trochę też. Ciekawa jestem, czy widzicie różnicę, i oczywiście za sekundkę Wam się przybliżę, między tą połową twarzy bez tego kremu BB, a tą połową twarzy z tym kremem BB. Powiem Wam, że ja z odległości nie widzę jej w ogóle. Kiedy się przyjrzę sobie, to widzę ją. Widzę, że delikatnie skóra jest jakby zmatowiona w taki bardzo, bardzo przyjazny sposób. Jest mniej świecąca i bardzo, bardzo delikatnie jej wygląd jest poprawiony.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something
I powiem Wam szczerze, że ja się właśnie spodziewałam, że to będzie tego rodzaju kosmetyk, nawet nie czytając jego właśnie opisu na stronie, bo tak sobie właśnie wyobrażałam jakby definicję kremu BB przez markę Lynia. Mi generalnie z tej marki sprawdziło się chyba absolutnie wszystko, tylko pytanie, jak bardzo. No i tutaj zależy właśnie, jak chcemy to ocenić. Jeżeli miałabym być obiektywna wobec produktów, które testowałam nieraz, to powiedziałabym, że dla mnie ten produkt jest pozbawiony sensu. To znaczy nie po to płacę za coś, co ma być kremem BB, coś, co sugeruje mi pewnego rodzaju makijaż, aby tego makijażu nie widzieć. Z drugiej strony, i to będąc właśnie szczerą do innych testów, z drugiej strony skóra jest taka bardzo przyjemna, właśnie ma się takie poczucie, jakby ona była delikatnie zmatowiona, jakby z jednej strony jest nawilżona, a z drugiej strony no czuć, że to nie jest jednak zwykły krem nawilżający. Krem nawilżający nie daje takiego wykończenia czy takiego odczucia jak ten krem BB. Dołożę go, zobaczcie, ja go naprawdę sporo wycisnęłam. Lubicie takie właśnie kosmetyki? Wybieracie takie kosmetyki, które mają bardziej walory pielęgnacyjne niż makijażowe, a jednocześnie w jakiś sposób no, zmieniają tą skórę, no bo jednak skóra z tym produktem wygląda mimo wszystko troszeczkę inaczej niż bez tego produktu. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna konsystencja, trudna właśnie dla mnie do opisania. Wiecie, jak to trochę wygląda? Ja tego nigdy chyba nie robiłam, albo nie robiłam tego od nie wiadomo ilu lat. Jakby twarz tylko delikatnie przypudrować. Bez żadnego podkładu. No, jest to prawdziwy moim zdaniem make-up no make-up. Taki najprawdziwszy z możliwych. Wezmę sobie korektor z VT w odcieniu 2, bo nie wiem, gdzie mam w tym momencie trójkę.
Jeśli chodzi o kolor, to ja cały czas jestem opalona, jakoś nie wydaje mi się, żeby to mi rozjaśniło twarz. Nałożę mało tego korektora, no bo też nie o to chodzi w tym makijażu make-up, no make-up, żeby teraz nawalić nie wiadomo ile korektora. I korektor z Bell z serii męskiej w odcieniu 2. Pamiętacie ten trend? Makijaż bez podkładu? Boże, jak te filmy się klikały. I pamiętam, że też miałam ochotę taki zrobić, ale miałam takie ogromne poczucie, że no to już jest taka lipa, że o ile jeszcze, i nałożę go też na powieki, że o ile jeszcze na tych dużych kanałach jakby to jakoś przejdzie, o tyle ja już nie będę się wydurniać, bo te makijaże pod tytułem makijaż bez podkładu opierały się na tym, że owszem, ktoś nie nakładał podkładu, ale nakładał na 3/4 twarzy korektor. No i to było bardzo, bardzo interesujące. Szczególnie, że czasem te korektory miały dużo lepsze krycie niż niektóre podkłady, więc makijaż bez podkładu z toną korektoru. Dlatego nigdy się na taki film nie zdecydowałam, co może było błędem marketingowo, ale no kurde blaszka. Kiedy robię sobie taki, powiedzmy, że make-up no make-up, to właśnie zawsze też sięgałam po korektor na powiekę, tak żeby to tylko i wyłącznie ujednolicić. Powiem Wam, że coś ten krem BB ma takiego w sobie, że jak nałożyłam teraz korektor, to ten korektor się połączył. Wiadomo, że go nałożyłam mało i jak zobaczycie zaraz, to krycie nie jest duże. No mnie cały czas boli głowa, co też odbija się na mojej twarzy. Ale w ogóle nie ma takiej sytuacji, żeby ten korektor odciął się od tego kremu BB. A mam wrażenie, że gdybym jednak nałożyła korektor na po prostu pielęgnację, to jednak no, wystąpiłby ten taki element odcięcia. I teraz sięgnę sobie może po tego liquida, żeby już tak było drogeryjnie. Liquid bronzer w odcieniu 1 z Ingrid. Naprawdę powiem Wam, że ten bronzer jest moim zdaniem wart polecenia. I teraz wezmę sobie róż i będzie to róż... A może nie, może to będzie róż tej Red Lipstick Monster. Ten niby pomarańczowy. I rozklepię to gąbką. Problem jest tylko taki, że gąbka jest całkowicie czysta. Normalnie na gąbce znajduje się jeszcze trochę podkład. Trochę podkładu się znajduje, a tym razem nie. Ale zobaczcie, bez problemu to się bardzo ładnie rozklepuje. Ja w ogóle uważam, że do takich właśnie makijaży make-up no make-up te produkty do konturowania na mokro jest w ogóle ekstra rozwiązanie.
Bo one jednak wyglądają w jakimś tam stopniu naturalnie. Powiem, że dla mnie tu się dzieje jakaś magia, że jakby po chwili ten krem BB tak jakby zastygł, że ta twarz wygląda faktycznie, jakby była w bardzo, bardzo, owszem, delikatnej ilości, ale jednak w makijażu. Jakby widzę, że ona jest no troszkę poprawiona. Śmiesznie, ciekawie. Dobra, wezmę puder z Wibo All Night Long, czyli puder rozświetlający. Myślę, że tutaj lepiej zdałby egzamin ten puder Pierre René, ten Loose Powder 03, czyli ten wygładzający. Ale spróbujemy właśnie z tym pudrem, bo ciekawa jestem, jak on mi się z tym kremem BB połączy, bo ostatnio w którymś filmie się właśnie wymądrzałam, że ten puder ma takie właściwości, że na przykład z niektórymi podkładami bardzo nieładnie się łączy. Po prostu odcina się jakby taka tafla błysku. Bardzo ładnie się łączy. A, i on sam w sobie nie ma krycia. To nie jest puder kryjący. Przypudruję sobie też powieki. I teraz wezmę sobie jakiś tam randomowy, puchaty pędzel i paletkę Claresy Perf Earth. Powiem Wam, nadal uważam, że te palety z Claresy, szczególnie ta, to jest absolutny hicior. I użyję tego jasnego brązu, ciemnego beżu, aby... Ale to nie jest chyba najszczęśliwszy akurat pędzel. Chcę taki bardzo jakby luźny pędzelek, aby delikatnie, ten też nie jest najszczęśliwszy. Niech będzie ten. Aby bardzo, bardzo delikatnie pociągnąć tutaj załamanie, czy tam obszar powyżej załamania, by minimalnie to oko wykonturować. Nie wiem, czy na Waszych odbiornikach to będzie widać, ale ja osobiście widzę właśnie różnicę po nałożeniu tego cienia. Ta paletka jest naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna. I teraz wezmę ten ciemniejszy, jasny beż. I tak jeszcze polecę sobie po górze i w kącik bym nałożyła ten sam cień. I teraz ten ciemniejszy beż na pozostałą powiekę i jeszcze tak sobie o blum, blum, blum. I teraz użyjemy nowego dla mnie tuszu Maybelline Colossal. Nie używałam miliony lat. Ostatnio dostałam, o jaka szczota, dostałam od koleżanki, zresztą od tej samej, ten tusz, ale w wersji wodoodpornej. No i niestety, o nie nałożyłam tej bazy swojej, no trudno. I niestety, ale ten wodoodporny się dla mnie nie nadaje, a zresztą go używałam tylko do sztucznych rzęs. Zaraz zobaczymy, Kiedyś bardzo lubiłam tusze z Maybelline. Miałam jeden taki, pamiętam, ulubiony. On miał taką specyficzną jakby szczoteczkę grzebykową. Coś tak mi się jarzy. To był Max Factor? Nie wiem. Wiem, że potem ten tusz znikł z rynku. Naprawdę do swoich takich naturalnych rzęs, to nie licząc przygody z tym L'Orealem, co? Teleskopik za miliony monet, to nie używałam innego tuszu niż Max Factor False Lash Effect od 100 lat. On jest nówka sztuka nieśmigany, więc jest stosunkowo mokry. Ja akurat wolę mokre tusze niż te lekko przeschnięte, ale chyba jestem w mniejszości. Zazwyczaj jednak ludzie wolą te przeschnięte. Strasznie szybko skubaniec zastyga. Moje rzęsy może i są wydłużone, ale są takie posklejane, no. W ogóle mam taką dziurę. Nie wiem, czy sobie ostatnio podkręcając rzęsy wytuszowane nie wyrwałam rzęs, bo ewidentnie mam no po prostu dziurę. Bo nie powinno się podkręcać wytuszowanych rzęs, bo można sobie wyrwać rzęsy. Wiem, że też jak je podkręcę zalotką, to one nie będą wyglądały tak wcale dobrze, bo one są właśnie takie lekko jakby posklejane, te pajęcze nóżki się troszkę robią. A, dolne rzęsy jeszcze. I dolne rzęsy to Eveline, ten Mega Size Lashes. Najlepszy tusz, on mi się w ogóle nie odbija. Ten L'Oreal Teleskopik nieszczęsny, właśnie myślałam, że może wykorzystam do dolnych rzęs. Jezu, jak on się odbija. Tusz do niczego moim zdaniem. Nie wiem, w jakiej kolejności idą te filmy, ale jeżeli dzisiaj oglądacie ten, a jeszcze nie było pogadanki, znaczy, że kolejny film to będzie pogadanka. Albo już była. Ale to jest film, w którym zostawiam go, bo generalnie mi się podoba, co tam powiedziałam, ale to jest film, w którym chyba ze 100 razy użyłam zwrotu moim zdaniem. To już takie trochę jest zboczenie, że potem nikt ci nie zarzucił nic, to tak już odruchowo, nieświadomie totalnie gadasz co sekundę moim zdaniem. No wiadomo, że twoim zdaniem. Dobra, to co teraz zrobię, to zrobię sobie brwi poza aparatem i wrócę do Was po prostu na podsumowanie. Ciekawa jestem, czy wiecie, co myślę. Dobrze, kochani, ja skończyłam. Nie było najszczęśliwszym posunięciem podkręcanie tych rzęs, mówiłam, zalotką po wytuszowaniu. Generalnie takie rzeczy robić nie można. Źle się podkręciły, potem próbowałam je ratować, przeciągnąć moim Max Factorem False Lash Effect. Rzęsy są najgorszym elementem ewidentnie, bo tu jest ta dziura i ona jest bardzo mocno widoczna. Tu są posklejane, są tak nieładnie podwinięte, bo tak jakby na sztywno w tą stronę i tu się jeszcze zrobiła dziura. Ale nie, nic sobie nie wyrwałam, tylko tutaj w ogóle jakoś mi kiepsko rosną rzęsy czy coś.
No nie, no rzęsy mi się nie podobają, tylko że ja, pamiętajcie, że ja mam zboczenie, bo jednak jak się przyzwyczaisz do widoku rzęs, kiedy je kleisz, kiedy masz sztuczne, to potem masz turbo oczekiwania. Ja tylko raz w życiu miałam takie przepiękne swoje naturalne rzęsy i to było po revitalaszu, ale jak faktycznie sumiennie stosowałam ten doping, robiłam to bardzo regularnie i wtedy miałam genialne rzęsy. Potem dwa razy próbowałam do tego wrócić, ale już coś słomiany zapał i ostatecznie nigdy już potem takiego efektu nie miałam. A po revitalaszu rzęsy miałam dotąd, nie? Jeszcze jakie tam podkręciłam. No i co myślę? Ciekawa jestem, co wy myślicie, ale powiem wam, co ja myślę. Jestem pozytywnie zaskoczona. To znaczy, cała jakby moja teza opierała się na tym, że właśnie czasem make-up, no make-up nie każdemu pasuje, bo nie u każdego właśnie jest jakaś różnica. Ale powiem szczerze, oprócz tego, że tutaj no, te zasinienia są najsłabszym elementem, no to ja widzę tą różnicę. I powiem wam więcej, nie wiem, o co tu chodzi i naprawdę, bo to w ogóle jak coś nie jest reklama. Ja owszem dostałam ten krem BB, ale to nie jest reklama, więc no. I naprawdę ja generalnie nie lubię takich kosmetyków. Uważam, że one są trochę pozbawione sensu, bo to już lepiej sobie po prostu do kremu dodać odrobinę podkładu. Ale kurczę blade, no widzę tą różnicę, no widać, że ta twarz jest czymś pokryta, tego pudru naprawdę nałożyłam mało i wiecie, że naprawdę się sobie podobam? Znaczy podobam, dlatego że się jakoś sobą nie zachwycam, ale kurczę, naprawdę moim zdaniem jest okej. Jest naprawdę ładnie. I twarz wygląda lekko, ten puder spoko się połączył z tym kremem BB. Delikatnie odbija światło, zaraz zobaczycie na zbliżeniach. Nie odcina to się, widać, że ten makijaż jest taki no ultra, ultra lekki. Faktycznie chyba mi się nawet udało uzyskać, mam wrażenie, efekt make-up no make-up. Ej, podoba mi się to. Naprawdę mi się to podoba, abstrahując od czasu, bo tutaj do Was gadam, nie? Ale w takim normalnym życiu to to, co dzisiaj zrobiłam, to jest do zrobienia ile? W 6 minut? Nawet się nie trzeba starać, nawet za bardzo oczu nie trzeba otwierać, jak się rano wstaje. Po prostu dzium, dzium, dzium. No zaskoczyło mnie to. Naprawdę mnie to zaskoczyło. No dajcie znać, co wy myślicie. Nie spodziewałam się. No dobra, to co? To ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Czekam na Wasze opinie, zarówno a propos tego kremu BB, jak i a propos tego, o co Was właśnie pytałam, czy w ogóle lubicie taki makijaż i też czy się ze mną zgadzacie, że faktycznie jakby nie każdemu on jakoś tak znacząco poprawia urodę. No i ja zdecydowanie lepiej wyglądam według siebie, jak jednak jestem umalowana, ale jakoś tam mocniej. No te rzęsy, ale Nie no, jest różnica, no kuźwa jest. Dobra, dzięki serdeczne, czas powiedzieć do zobaczenia, czas na zbliżenia.
Something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better.